Witajcie, kochani, w kolejnym poradniku. Omówimy sobie dzisiaj budowę silnika, plus minus pokrótce, żebyście mieli jakiekolwiek pojęcie, co tutaj, co można zmienić, czego nie można, a raczej wszystko można. Od początku, action. Co to jest action? W folderze action przypisujemy dany skrypt do danego itemu, bądź skrypt do danej zmiennej storage. Przykładem może być tutaj, weźmy sobie jakiś pierwszy lepszy skrypt od itemu o ID 18517 do 522, czyli również do tych itemów, które są pomiędzy, jest przypisany jakiś skrypt addons, czyli załóżmy, jest to jakaś lalka. Do tej lalki jest wykonywany skrypt addons, czyli to, co się w tym skrypcie znajduje. No i generalnie tak, wszystko tutaj możemy sobie dodawać. I teraz tak, jeżeli mamy od from ID to ID, to znaczy, że pomiędzy tymi ID-kami również jest przypisany jakiś skrypt. Jeżeli mamy przypisany action ID, to znaczy, że jest to zmienna, nie jest to ID itemu, tylko jest to ID zmiennej, który jest zapisany w map edytorze. Przy okazji tutorialu map edytora również o tym wspomnę i tak samo z unique ID. Też gdzieś to musi być. O. Jest to też również zmienna przypisana w map edytorze. Jeżeli nie ma tego zapisanego w map edytorze, skrypt nie będzie działał. Dobra, to jeżeli chodzi o action. Dalej, chat channels. Mało, mało używane. Jak tak ostatnio patrzyłem na różnych serwerach, po prostu jest to czat przypisywany w kliencie. Możemy tworzyć nowe czaty, nowe okna czatu. Przykładowo, dajmy na to VIP Leaders. Tworzymy nowy pliczek o nazwie VIP Leaders. Tutaj w folderze scripts. I ten czat po zrestartowaniu silnika będzie widoczny. I możemy sobie również ustawić w tym skrypcie, dla kogo ma być widoczny. Więc tak to wygląda. Zapisało się? Nie, to dobrze. Jedziemy dalej. Creature Scripts. W tym folderze są zapisywane skrypty do danych potworków. Przykładem jest tutaj pojawienie się tego jednego potworka o danej godzinie. To jest naprawdę bardzo indywidualne. Można się w każdym razie tymi skryptami bawić. Jest tego naprawdę dużo. Dalej. Events. W folderze Events są zapisane metody, jakie są wykonywane głównie na graczach, czyli co tutaj gracz może robić.
Dobra, pójdźmy sobie dalej. Global Events. Tutaj generalnie jest to bardzo ważny folder, gdyż odpowiada on za wszystko, co się dzieje z silnikiem w czasie teraźniejszym. Przykładowo. Przykładem weźmy sobie jakiś pliczek, otwórzmy. No, mamy tutaj spawn right. Tak, czyli co minutę bądź co godzinę. Nie wiem, jak tutaj jest, czy to jest zadeklarowane w milisekundach, czy w sekundach. Jest wykonywany skrypt write. Czyli tutaj głównie bazujemy na zegarach. To jeszcze sobie omawiając silnik, będziemy to w przyszłościowo jeszcze sobie wszystko obgadywać, również podczas tworzenia skryptów, bo będziemy sobie troszeczkę sobie skryptów w Global Events potworzymy. Dalej, items. Bardzo fajny, jeden z moich ulubionych folderów, gdyż tutaj zmieniamy sobie nazwy itemów, przypisujemy im atak, obrony, no na przykład taki Focus Cape. Znajdźmy go sobie, jest. No i tutaj mamy jego wagę, jak armor, slot type, czyli body oraz ile ma dodawać magic leveli. Jeżeli jest tutaj haczyk, jeżeli chcę, żeby Focus Cape był tylko dla Knighta, nie zmieniam tego w tym folderze, tylko przechodzę sobie do Movements. Otwieram sobie Movements XML i następnie nie po nazwie, tylko po ID-ku wyszukuję sobie tego itemu właśnie i widzicie, dla kogo jest przypisany ten item. Czyli mam dla druida, dla Elder Druida, dla Sorka, dla Master Sorkera. W silnikach 8.6 Master Sorc oraz Elder Druid nie jest wymagany. Od razu jeżeli wpiszecie dla druida, dla Sorka, będzie działał dla innych profesji. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o movements. Przepraszam, o items. Lib. Nie starczy nam odcinka, żeby opisać dokładnie, co to jest. W wielkim skrócie są to główne biblioteki do bossów, do NPC i do niektórych funkcji silnika oraz do questów. Czyli pierw silnik czyta sobie liby, potem następnie czyta sobie action i po ID 2000, po action 2000, nie wiem, czy to jest zadeklarowane, Taki, tak. Jest zadeklarowany Action ID 2000. Dopiero po tym łączy się z tym właśnie questem. Czyli tak, pierw silnik czyta liby, potem dopiero wykonuje skrypty z systemu. To tak w wielkim skrócie, też nie będę was z tym zamulał. Logi sobie pomijmy. Migracja też nie jest ważna. Moduły. Moduły to są takie dodatkowe skrypty, których nie trzeba deklarować w folderze script. W sensie nie ma tutaj dodatkowego folderu scripts, jest tylko jeden i są to po prostu dodatkowe moduły. Jeżeli chcecie przeładować, nie robicie tego za pomocą /reload modules, tylko musicie wyłączyć i włączyć silnik. Dalej, monsterki. Przykładowo, jeżeli chcecie sobie stworzyć jakiś nowy potworek, tworzycie sobie nowy folder, przykładowo moje. Moje. I kopiujemy sobie jakiś pliczek, przykładowo Dragon. Dragon. To sobie smoka podrasować. Przeciągamy sobie tego dragona i tutaj w tym miejscu go edytujemy. I teraz tak, jak wygląda budowa takiego skryptu? Zmieniam sobie nazwę, która będzie wyświetlana w kliencie. Tak, czyli gracz idzie na expa i pierwsze co to widzi smoka i widzi nazwę tutaj tego smoka, czyli dajmy sobie VIP Dragon. Description, czyli to, co będzie widział po przytrzymaniu Shift, czyli tutaj w moim przypadku VIP Dragon. Race Blood to zostawiamy i ile dostanie expa? No w moim przypadku dajmy 750, bo to VIP Dragon. Speed to jest prędkość, z jaką porusza się smok, dajmy mu 80. Będzie wolniejszy, bo to... Dobra, 90. Dalej. Health. Ile ma życia? Tutaj ma 1000, dajmy mu 1200, bo to jest VIP. Jeżeli dacie mu więcej życia, ile ma teraz niż ma maksymalnie, są dwa wyjścia. Pierwsze wyjście to jest takie, że silnik się skraszuje. Drugie wyjście jest takie, że pasek życia smoka będzie zbyt rozszerzony. Po prostu wyjdzie poza skalę, będzie to źle wyglądało, więc tutaj również dajemy mu 1200. Jeżeli dacie mu tutaj przykładowo 500 albo 600, to smok będzie miał pół życia, tak jakby mu ktoś z SDK walnął. Dalej, look type to jest po prostu wygląd smoka.
Jest to zaczytywane z klienta, ze sprite'ów. Dalej. Target chance to jest szansa, z jaką smok was zaznaczy, jak smok was zobaczy u siebie na spawnie. I teraz tak, flag. Flagi. Co to są flagi? Są to takie funkcje tego potworka. Przykładowo, czy może go summonable, czy może on być czy może go przywoływać? 0 to nie, 1 to tak. Czy można go atakować? 1 to tak. To szczerze przyznam się, nie wiem. Przyznam się szczerze, w to się nie bawiłem. Czy można go puszować? No tak, generalnie tutaj jest cały. Domyślnie ja bym to zostawił. Po prostu ważne jest to, żeby przy summonie nie zaznaczać jedynki, jeżeli to jest jakiś mocny potwór, bo to wam całkowicie OTS-a zepsuje. Dalej. Atak. Jaki tutaj jest atak? Czyli atakuje z otwartej ręki co 2 sekundy. Tutaj akurat interwał 2000 jest oznaczony jako 2 sekundy i ile może zabrać? Czyli od 0, to jest ważne, nie musi być ten minus, bo jeżeli tego minusa nie będzie, <laughs> to smok będzie dodawał życia, a nie zabierał. I tak, a dalej jest opisany atak, czyli przykładowo jest opisany atak z czaru, tak? I to również atakuje co 2 sekundy, a szansa 15. I to jest cała funkcja. Myślę, że jest to naprawdę bardzo czytelne, nie muszę tego omawiać. Dalej, defense. Jaki ma defense? Ma armor 30. I tutaj leczenie. Od szansa 15, od 40 do 70 się liczy. Leczy mój smok. I tak, tutaj ma obronę. Jeżeli jest minus, to znaczy, że jest wrażliwy, jeżeli jest plus, to znaczy, że jest odporny na to. I tak, to co tutaj widzicie, to znaczy, że jest całkowicie odporny, czyli jest odporny na paral, nie może go sparaliżować, jest odporny na ogień, jest odporny na niewidzialność. Tutaj są głosy, które są do niego przypisane oraz loot. Loot jest oznaczony jako nazwa itemu. Myślę, że jest to naprawdę czytelne. Im większa szansa, tym większa szansa, że może inaczej wróci. Im większa wartość w szansie, tym większa szansa, że item się pojawi. Oraz count max, to wiadomo, ile itemów ma być przypisanych. I tak, i to jest budowa każdego potworka. Myślę, że jest to dość czytelne i wyraźne.
I tak, jak już stworzycie taki pliczek ze swoim potworkiem, tworzymy, musimy go zadeklarować w XML-ce, czyli tworzymy sobie, kopiujemy sobie jakiś tam pliczek, nazwa, tutaj nazwa potworka, czyli VIP Dragon oraz deklarujemy pliczek, czyli VIP Dragon, który tam stworzyliśmy w tym folderze moje. Więc tak wygląda budowa potworków. Jeżeli chcecie sobie zmienić wygląd danego potworka, weźmy sobie pierwszy lepszy. Po prostu zmieniamy to w look. I pamiętajcie, w potworkach musi być zaznaczony jakiś corpse. Bo jeżeli nie będzie zaznaczony corpse, nie będzie tego, to macie dwie możliwości. Pierwsza to wyskoczy wam crash. Druga, funkcja loot nie będzie działała poprawnie. Dobra, żeby was nie zanudzać, jedziemy dalej. Monsterki mamy zrobione. Movements. Co to jest movements? Movements to są skrypty, które, jak sama nazwa mówi, mogą się ruszać. Weźmy sobie jakiś przykładowy movement i go omówmy. A zresztą już omawialiśmy. Przykładowo tak jak było z itemami. Mamy jakiś ID itemu, jest on przypisany do danej profesji. Czyli jeżeli zamieniliśmy to tam w itemach, jeżeli zamieniliśmy jaką wartość w itemach, wyszukujemy sobie ją tutaj również po ID i przypisujemy albo profesję, albo coś, co się rusza, tak jak jest tutaj w movements. Tak? Ponieważ itemy się poruszają po mapie, przypisujemy je do movements. Dalej, NPC. Tak samo, jest tutaj, są same XML-ki, nie jest jedna XML-ka, tylko dla NPC-ków. Każdy NPC ma swoją XML-kę oraz swój skrypt przypisany w folderze scripts. Oraz jest folder lib, który pierw, pamiętajcie, silnik pierw łączy się z libami z głównego folderu lib, tak jak wam wtedy mówiłem, potem dopiero się łączy z tymi libami, które się tutaj znajdują. Jeżeli wyskoczył jakiś problem, jeżeli jest jakiś błędny skrypt tutaj, główne NPC-ki nie będą wam działały. I mamy tutaj budowę skryptu. Weźmy sobie takiego kapitana.
Czyli tak, nazwa NPC-ka, przypisany skrypt. No i tutaj mamy jego życie, to we wszystkich NPC-kach będzie 100 oraz jego look type. Tutaj możemy zmieniać jego wygląd, jak chcemy, oraz możemy przypisywać mu mounty. Przykładowo, nie wiem, 154 mounty znajdują się w folderze data XML. Wróć. XML. I co jest ważne, nie po mount ID, tylko po client ID. Tak, dobrze wam mówię? Dobrze wam mówię. Przypisujemy po client ID tego danego mounta. I teraz jak zapiszemy, mój kapitan, który tutaj się znajduje, jeżeli zrespię go na mapie, będzie miał mounta. Jeżeli się pomyliłem, jeżeli jest to klient, jeżeli jest to po ID, a nie po client ID, to przepraszam, ale jest to generalnie któraś z tych dwóch wartości. Jestem na 90% przekonany, że to jest client ID, ale głowę sobie nie dam obciąć. Tak samo od razu, jak już tutaj jestem w XML, addons, nie, outfit. Również ta sama sytuacja. Kopiujemy sobie ID, look type i po tym ID-ku, jeżeli przypiszemy go do kapitana, będzie miał właśnie ten addon. Dobra, jedziemy dalej. Czyli NPC-ki mamy, rajdy. Tak, tutaj są rajdy. Czyli tak, rajdy. Co to jest raid? Raid to jest nic innego jak resp potworków w danym obszarze. Jeżeli chcemy jakiś raid wyłączyć, po prostu wystarczy taką linijkę zakomentować. I teraz raid jest nieaktywny. Skrypt raidów znajduje się tutaj w folderach. Wystarczy... Rozumiem, że będziemy tworzyć real mapę, więc na przykład jeżeli w Venore nie chcecie mieć, nie wiem, czy to jest Venore w sumie. Jest Venore. Tutaj są rajdy w Venore, jeżeli chcecie jakiś raid wyłączyć, przykładowo Undead Army, komentujecie sobie ten oto pliczek, bądź go całkowicie usuwacie. Więc tak działają rajdy. Co to jest jeszcze ciekawego, co mogę wam powiedzieć? Reporty, to są reporty, które zgłaszają gracze. Skrypt sobie pomińmy. Spells. Tutaj są wszystkie czary, które znajdują się w silniku. Czyli weźmy sobie na przykład <sighs> Exorigran.
Czyli tak, typ ataku, spell ID zostawiamy, bo każdy atak ma swój ID, nazwa czaru, czar, który ma powiedzieć gracz, jeżeli Exori, zmienię sobie przykładowo Exori Luis, gracz powie Exori Luis, dopiero wtedy Exori Gran zacznie działać. I tutaj sobie ustawiamy, od jakiego levela ma być ten czar, ile ma many zabierać, czy ma mieć premium, to szczerze powiem, a czy potrzebuje broń, Exhaust, jaki ma mieć, grupowy exhaust dla tego czaru, to trzeba się go uczyć oraz tutaj jest dokładny pliczek, w którym się znajduje. Otwórzmy go sobie, atak Fire Berserk i sobie zobaczmy budowę tego czaru. Dobra. I teraz tak, jak zmienić damage tego czaru. Bardzo prosty sposób. Mamy tutaj ta funkcja odpowiada za to, ile ten czar ma uderzać. Tutaj to jest animacja tego czaru. Tak jak widzicie. I tak, mamy skill. Jest to skill razy atak. I teraz tak, tutaj mamy całą funkcję opisaną, czyli mnożymy przykładowo. Jakoś to wam spróbuję ładnie opisać. Mamy skill 100, prawda? Mamy atak ma 50, prawda? Przykładowo jak mamy jakiś miecz, który ma 50, czyli to w tym momencie to mnożymy. Skill total, to jest to. Czyli moja funkcja wygląda w ten sposób. Tutaj mam 500, mnożę to razy 0,12 i dodaję mu to 13 oraz dodaję mu level total. Level total to jest gracz, to jest level obecnego gracza dzielony przez 5. I generalnie cała funkcja polega na tym, żeby wam to ładnie zobrazować na jakimś prostszym skrypcie wam pokażę, może Berserk. To samo jakiś, weźmy sobie strike.
Weźmy sobie strike. O, to będzie fajnie pokazane. Mamy level dzielony przez 5. Dodać magic level razy 1, 4, dodać 8. Jeżeli zmienimy to całkowicie na 2 i na 2, a to sobie wywalimy, gracz będzie uderzał z taką samą, każdy shot, każde uderzenie będzie wykonywane z tą samą wartością. Więc generalnie to jest naprawdę kalkulator w dłoń i to jest do zabawy. Combat parameter type. Tutaj jest to nazwa animacji. Nazwa animacji możemy sobie wziąć silnika z folderu source. Dobra, jedziemy dalej. Czyli czary mamy plus minus omówione. W folderze Talkation mamy tutaj nazwy wszystkich parametrów, wszystkie moje, wszystkie komendy admina. Czyli ponieważ jest pusty, no to znaczy, że coś jest nie tak. Od razu wam powiem, jak to naprawić. Przechodzimy sobie w Google. TF ten serwer. Od razu wchodzimy na projekt GitHuba. I tutaj wchodzimy w folder data, Talkation i całą zawartość tego od razu sobie podmieniamy. I tutaj, tak jak widzicie, ban, IP ban. Generalnie folder Talkation odpowiada za wszystkie komendy, które może wykonywać gracz oraz wy. Wy, czyli admini, rozumiem. Weapons, drugi mój ulubiony folder, są to wszystkie przedmioty atakujące. Czyli mamy w kliencie przypisany sprite, mamy przypisany ID tego itemu i ten item jest od któregoś levela, ile zabiera many, jak jest, tak, jaki level jest potrzebny, ile zabiera many i jakie zadaje obrażenia. Przykładowo mam tutaj różdżkę i pamiętajcie, że ponieważ jest to item, item może się na mapie poruszać, tak? Czyli można go puszować. Czyli musimy go dodać do folderu movements, prawda? Czyli od razu wam pokażę, wyszukujemy go sobie po ID-ku. Movement.
Jest. I tutaj przypisujemy oczywiście, jak go znajdziemy, przypisujemy sobie profesję do tego przedmiotu. Czyli to już mamy. World. <clears throat> World to jest nic innego jak moja mapa. Tutaj obecnie silnik jej nie wczyta, bo jest ona zapakowana w folderze RAR. Trzeba ją wypakować. Będzie to jeden pliczek z rozszerzeniem OTBM. I ten pliczek OTBM jest powiązany również z tymi dwoma plikami, które się tutaj znajdują. Map Editor. Oho, ho, co tu się porobiło? To tak. Map Editor czyta trzy pliki. Jest to spawn oraz house. House to są domki, spawn to są wszystkie i NPC-ki i potworki, które się znajdują, a OTBM to jest główny plik mapy, który się znajduje właśnie w tym folderze. Trzeba go wypakować. Jeżeli będziecie mieć taki problem, silnik nie będzie wam czytał mapy, po prostu ten pliczek musicie go tutaj, musicie go wrzucić. Teraz szkoda na to czasu. Jedziemy dalej. XML. Ustawiamy tutaj admin, z tego nie będziecie korzystać, bo to był głównie używany do silników 8.6. Tutaj jak ktoś chciał mieć kilka OTS-ów na jednym hostingu, to po prostu przypisywał i porty do tego. Groups, grupy odpowiadają za graczy, za rangi, za rangę adminów, GM-a oraz zwykłego gracza oraz za flagi. Czyli tak, mamy gracz, jaki ma akces, ile może mieć itemów oraz flagi, jakie ma. Flagi to nic innego jak uprawnienia. Czyli czy gracz może, co Game Master może robić. Flagi to nic innego jak uprawnienia. Więc myślę, że to tak pokrótce sobie omówiliśmy. To jest tak, to są imbuingi, mounty, outfity, czyli to są te, które sobie wcześniej omawialiśmy. Skill stage, bardzo ważna XML-ka, tutaj exp sobie ustawiamy. Jeżeli ma w nawiasie, jeżeli ma oznaczony 0, to jest nieaktywny, jeżeli ma 1, to jest aktywny.
I tutaj wiadomo, od exp od 1 do 50 będzie 50, od 251 do 305 i tak dalej, i tak dalej. W Vocation tutaj możemy stworzyć własne profesje, czyli Sorc, Druid, Paladin i tak dalej, i tak dalej. I tutaj wszystko jest opisane dokładnie. Ile ma, czyli tak, nazwa, ile ma dawać many, HP co sekundę, jaki ma mieć attack speed, czyli że uderza potworki co 2 sekundy. Naprawdę do zabawy, do gruntownej zabawy. No i co? Myślę, że... A, i Global. Global to też jest plik. I tutaj w tym pliczku możemy sobie edytować przykładowo to, co gracz widzi przykładowo po zalogowaniu się. Są tutaj również SQL-ki do bazy danych. Naprawdę musicie pobrać silnik, dokładnie się pobawić. Ja to bardzo wam streściłem. Mam nadzieję, że tam nigdzie się nie pomyliłem. Jak się pomyliłem, to walcie śmiało w komentarzu, nie obrażę się. No i co? I z mojej strony to wszystko i w następnym poradniczku stworzymy sobie zainstalujemy sobie stronę, zainstalujemy sobie bazę danych i sobie odpalimy silnik. Więc zostawcie łapkę, zostawcie subka, bo naprawdę mnie to bardzo motywuje. Dziękuję wam, że zostaliście do końca tego filmiku. Piąteczka i trzymajcie się, hejo.